Witam kolegów hodowców. Nazywam się Krzysztof Trzaskalik, a tu moja córka Paulina Trzaskalik. Razem nagrywamy na moim kanale na YouTube. Paulina mi pomaga w hodowli gołębi, razem hodujemy sobie gołąbki. Na kanale pokazuję, jak to w mojej hodowli wszystko wygląda, jakie stosuję preparaty, jaką karmę, jakie metody lotowania, przygotowanie, szczepienie, leczenie. Także znajdują się porady, są one na filmikach, jest to pokazywane w postaci codziennego życia gołębi. Kręcę filmy na bieżąco z tego, co się w mojej hodowli i u Paulinki dzieje. Paulinka ma swój własny gołębnik, który sobie prowadzi samodzielnie. Tam ma swoje gołąbki, a przy moich mi pomaga, tutaj karmimy. Jestem także sędzią w Polskim Związku Hodowców Gołębi Pocztowych, dlatego czasami zamieszczam także informacje na temat budowy gołębi, wystaw. Mam też okazję dzięki temu najlepsze gołębie w Polsce i w Europie, a także na świecie trzymać w ręce, oglądać, więc staram się na tej podstawie wyciągać jakieś wnioski, jak te gołębie wyglądają i ewentualnie to, co zaobserwuję, kolegom przekazywać. Jeśli chodzi o hodowlę i metody postępowania, nie namawiam do tego, żeby mnie naśladować. Ja tylko pokazuję, jak to wygląda w mojej hodowli, jakie to przynosi efekty. Efekty są dobre, bo w ostatnich latach zawsze jestem w czołówce, w dziesiątce, a największe sukcesy to trzecie miejsce w okręgu na 1200 hodowców, czwarte miejsce w okręgu. To nie są pojedyncze sukcesy. Mistrzostwa oddziału w 2019-2018 roku zdobyłem mistrzostwo oddziału w lotach gołębi dorosłych, supermistrza, bardzo dobre wyniki w kategoriach. Moimi gołąbkami koledzy, którym je odstąpiłem, także osiągają bardzo dobre wyniki, często dzwonią. Też parę takich informacji na moim kanale podałem, <clears throat> gdzie moje gołębie dobrze latały, zdobywały tytuły najlepszych lotników oddziału. Także to bardzo cieszy, jak te gołębie bardzo dobrze się spisują na obcych gołębnikach. W tym sezonie moje gołębie także na wspólne gołębniki będą wysyłane. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak się to sprawdzi. Myślę, że też z tego relacje będą zdawane na kanale, jak tylko loty się zaczną i będzie szansa informować. Teraz w czasie całego sezonu gołąbki będą filmowane i pokazywane, co się dzieje w hodowli, w ramach oczywiście możliwości i czasu, jakie mam dla nich.
Nie dla was, dla siebie.
Także będą prowadzone przygotowanie gołębi, suplementacja, leczenie, także loty oraz wyniki z tych lotów, no plus codzienne zajęcia i zabawa z gołębiami. Tak jak tutaj moja córka się bawi z samczykami.
<coughs> I tu jedzą jej z ręki. Gdyby ktoś chciał porozmawiać, może zadzwonić. Jak będę mógł odebrać, to telefon odbieram, bo w pracy nie rozmawiam. Nie mam możliwości rozmawiać przez telefon. Mój kontakt do mnie 513 812 513 812 854. Pozdrawiam. Tutaj możemy jeszcze chwilę sobie właśnie popatrzeć, jak te gołąbki się odżywiają. Poza gołąbkami interesuję się także hodowlą pszczół. Dlatego na kanale pojawią się czasami informacje na temat pszczół i tego, co w moim pszczelarstwie się dzieje. Nie wiem, ile tych informacji będzie, ile będzie czasu, jak to wszystko będzie wyglądało. Hodowli pszczół dopiero się uczę. Będą też informacje czy filmiki zamieszczane z mojej pracy. Od czasu do czasu też się mogą pojawić. Więc poza gołąbkami, pszczołami mogą być filmiki także o innej tematyce. Będzie ich na pewno mniej. O, jaki agresor. Tak. O.
O, i tak.
Także to tyle odnośnie planów. Ładnie jedzą. Wszystkich oglądających pozdrawiam i do usłyszenia.